Znalazłem na mapach tajemniczy przepływ pomiędzy jeziorami. Miejscówka jest otoczona starym lasem i bagnami. Jest totalnie nietknięta przez człowieka i szczerze mówiąc wątpię, że ktoś kiedykolwiek tutaj łowił. Zabrałem spinning i w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy są tutaj w ogóle jakieś ryby.
Siemano, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, taki przepływ pomiędzy jeziorami gdzieś tam znalazłem, taki mały, jakiś bagnisty. O, coś tu zlądowało. I sprawdzimy, czy są tutaj ryby. Taką drogą moją dedukcji typowania miejscówek powinno coś tutaj być, no ale zobaczymy. Na razie powiem szczerze, że wygląda fajnie, miłego oglądania. Jeśli to widzicie, to coś tam złowiłem. Dobra, pierwszy rzut z kolan, ale patrzcie, no takie fale idą. Nie wiem, czy idąc tutaj po prostu już nie przepłoszyłem czegoś. Ptaszki pięknie świerkają, świerkają, ćwierkają. Ale powiem wam szczerze, bardzo mi się podoba. Naprawdę. Coś czuję, że tutaj jest opcja na fajne ryby. Popatrzcie, jak dziko. Drzewa powalone. Oj, jak tutaj są ryby, to jest cudownie. Ja zaczynam sobie od obrotówki. Kurczę, chyba się zapakuję do wody, ale nie wiem, czy w tym będzie można chodzić. To wygląda dość... Uciekła jakaś ryba stąd. Coś tutaj stało.
No i w sumie w tamtym momencie nie miałem żadnej pewności, czy to nie była jakaś żaba, no ale chwilę później moje wątpliwości zostały całkowicie rozwiane.
No to był atak jakiś.
Przemierzałem trudny teren i rzucałem w tych wszystkich miejscówkach, no ale w sumie nic się nie działo. Musiałem nawet wejść na chatę bobrowi, ale <laughs> na szczęście nie wpadłem do środka. Uważajcie na to, bo czasami można w takich miejscach naprawdę ostro wpaść do wody.
Ja akurat zawsze mam takie szczęście, jak przyjeżdżam w takie miejscówy pierwszy raz, że zawsze wybiorę ten gorszy brzeg. Następny wygląda całkiem w porządku, żeby się chodziło i łowiło. A tutaj gąszcz niesamowity, ale nikt nie mówi, że będzie łatwo. Dlatego bardzo często takie odkrywanie takich właśnie dzikich, których nie ma nawet chyba w wykazie wód. Czasami oddaję podwójnie. I jest coś. Ale szczupak. Kurde. Szczupak, tej. Ja, no to kurczę, coś tutaj pływa.
Dawaj, ziomek. Jesteś dobrze zapięty, to chyba nie urwiesz, ewentualnie się zepniesz. Chyba się zerwie, bo jest tylko za skórkę. No patrzcie, jednak nie. Mam go. <laughs> Jest szczupaczęto. O, i się zerwał teraz, patrzcie. W ogóle nie był zapięty. <laughs> Ale beczka. Dobra, nagrywałem na TikToka i po prostu mi spadł tutaj. <laughs> I sobie popłynął. No i pierwsza rybka, słuchajcie, nie chciał się zaprezentować, bardzo, bardzo nie chciał się zaprezentować. Wyjąłem telefon i dosłownie 7 sekund na to nagranie, pionowo go nakręciłem, no i spadł mi po prostu do wody. No ale fajnie, no coś się pokazało. No szczerze mówiąc, na takich miejscówkach jak się coś odkrywa, jejku, no fajnie jest, że chociaż coś się złowi. No ale kurczę, coś pięknego, nie? Z takiej wody gdzieś tam w środku lasu coś tam sobie płynie, ledwo płynie właściwie. Coś tutaj żyje, także fajnie, fajnie. Dobra, lecimy dalej. Może jakiś pstrąguś tym razem. Kolega szczupak miał tutaj poszczępione, także tylko spróbowałem sprawdzić, czy to w ogóle się trzyma i ma ręce i nogi i od razu puściło, także no dobrze, że zauważyłem, bo już się zamyśliłem i bym poszedł bez sprawdzenia. Ogarniam nowe. Jest coś, ale chyba wszedł. O, wyszedł. Co to jest, co to jest, co to jest? Szczupak. Kurczę. Oj, dobra, zerwał się. Patrzcie, jaki maluch. <laughs> No dobra, ale coś się dzieje. Dobra, przeszedłem, tutaj się zrobiło trochę bardziej polnie. No i druga ryba, drugi szczupaczek gdzieś tam uderzył. No ale malutki, kurczę, i trzymałem kciuki, żeby to był pstrąg, jak tam wszedł na chwilę w te gałęzie tam, na odległości. No to mówię, kurczę, może pstrążo, może pstrążo. W sumie cały czas mam wątpliwości, czy ja sobie to zgram na kompa normalnie, ale chyba tak. No ale jeśli zgram, no to kurczę, to będzie idealna opcja dla mnie, no bo będę sobie nagrywał szybko telefonem, tylko będę wyjmował do kamery, a kamerka cały czas tutaj będzie i gotowa do akcji. Może będą innowacje u Cinasa Double G.
No i w sumie od poprzedniej ryby nie minęło więcej jak 5 minut. No i na kolejnej miejscówce miałem kolejne branie, no ale w sumie sami zobaczcie, co ja odwaliłem. <laughs>
Aha, on był zaczepiony. Słuchajcie, coś mi w to uderzyło, ale nie jestem pewien, co to było. I myślałem, że nie trafił, a poszedł lekko w moją stronę i wyobraźcie sobie, że był na wędce. I po prostu go tego nie wciąłem, ale nie wiem, czy to był szczupak, szczerze. Kurde. Ale amatorka, nie? O, patrzcie, jaka ryba uciekła tutaj. Widzicie? A nie, nie widzicie. Ja dobrze w ogóle pokazuję? Nie. To stąd uciekła.
Nie ogarnąłem, skąd ja pokazuję. Mogła być kolejna ryba, tylko nie wiem, co to było. Czy szczupak, czy nie? Patrzcie, następna ryba tutaj uciekła. Coś tu się dzieje. Ale nie wiadomo, co to jest. Powiem tak, no nie jest tutaj zbyt pstrągowo faktycznie. Ale no już nie z takich, że tak powiem, piecyków chlebek dawało, tak? Już nie z takich. Dlatego ja tutaj wierzę, że są ogólnie. Coś tutaj powinno być. Kurczę, w takim czymś bym sobie połowił, zobaczcie. <laughs> Szczerze mówiąc, to chciałem już kończyć łowienie, co nie? Ale potem spojrzałem się właśnie tam do tyłu. No i spojrzałem na mapę. Nie jest kolorowo, słuchajcie. Mam naprawdę daleko przez takie chaszcze do wyjścia, więc idę jeszcze rzeką i <laughs> spróbujemy coś ogarnąć. Tam później też jest polanka, także jak będzie polana, no to już będę łowić. Jak już będzie łatwiejsza dostępność, to już tam trochę zostaniemy. Ale mam też drugie takie miejsce do dzisiaj do ogarnięcia. Także zobaczymy, czy jeszcze czasowo mi się uda. Jest 15, ale teraz to tak chyba do 19:30 jest jeszcze jasno, albo do 20 nawet. Więc chociaż nawet na 2 godzinki bym podjechał jeszcze w jedną miejscówę. Patrzcie, ten wpływ tutaj. Uważajcie, jak coś takiego jest. Nie wchodźcie w to. Tam zazwyczaj jest taki muł, że to można się naprawdę mocno zdziwić, gdzie można dolecieć. Zawsze takie wpływy, dopływy dopływów i tak dalej. Naprawdę uważajcie na to. Tam zazwyczaj jest taki czarny muło proszek. To właściwie nie jest ziemia, tylko to jest taki pyłek, który po prostu wbija się razem z wami w czeluścia, nie wiadomo czego. No. Zależy, na co traficie. Jak traficie w jakiś dół akurat, naprawdę może być kiepsko ogólnie. Nie mówię o tym, żebyście tam cali wpadli, ale nie wiem, można na przykład śmiało nogę połamać. A tutaj, jakbym miał połamać nogę, no to dajcie spokój. <laughs> Nie wiem, czy ktoś by mi tutaj znalazł po pinesce. Najgorsze są takie właśnie jakieś bagniste dopływki dopływu, nie? To jest najgorsze. Tutaj muszę iść po takiej kłodzie. Dobra, udało się. O, szkoda, że tu nie ma więcej wody. Ale bym tu liny ładował. Dobrze, widzowie, żegnam się z wami. Kurczę, cały czas mam tak, że się patrzę na swoją twarz, a nie tutaj w kamerkę. Wiecie co? Spróbuję puścić ten odcinek, jeśli uda mi się wszystko ładnie zgrać. No cóż, za dużo się nie działo, jeśli chodzi o jakieś, nie wiem, wielkie ryby i tak dalej, ale no, fajna przygoda. Ja się naprawdę fajnie bawiłem. Zobaczyłem jakiś tam kawałek wody w dzikiej scenerii. No naprawdę takie nieruszone tereny. Pewnie nie bez powodu, bo jakieś tam fenomeny zapewne się tam nie dzieją. No ale udało się coś złowić. Było fajnie, bawiłem się całkiem dobrze. Także co? Do następnego, trzymajcie się i cześć! Dziękuję bardzo za oglądanie.